Panie i panowie, możliwe, że trzydziestego marca dostaniemy drugi sezon Seasonal Adventures, czyli nowe to coś. Po pierwsze, wieża zawsze, za każdym razem zmieniała się we wtorek. Tym razem za czternaście dni i trzynaście godzin jest środa. Dlaczego? Prawie każda taka istotna aktualizacja dająca jakieś D L C była właśnie w środę. Także to by się zgadzało. Chcą zacząć nowy sezon nową wieżą. Po drugie, na Twitterze ostatni post był dwudziestego trzeciego lutego. Oni czasami właśnie robią takie przerwy, kiedy chcą coś ogłosić. Tutaj mamy dwa tygodnie przerwy, no powiedzmy dwa posty były. Tym razem jest absolutna cisza. Ale tak, były dwa posty przerwy, potem ogłoszenie konkursu zwierzaków. Tutaj mamy dwa tygodnie przerwy, również tylko parę tam postów, znacznie mniej niż zazwyczaj i ogłoszenie endu. O dziwo tym razem są to trzy tygodnie, nie dwa. Obawiam się, że mogło to być dlatego, że właśnie jakby chcieli już dać zapowiedź, ale coś się opóźniło i teraz grają na czas. A jeżeli grasz na czas, jeżeli się ścigasz z czasem, to no może wyjść coś słabego. Ale tak, najpewniej w tym tygodniu gdzieś dostaniemy jakieś nowe info i to by się zgadzało, bo zawsze dawali dwa tygodnie przed informacje o różnych D L C i tak dalej, takich ważnych aktualizacjach. O eventach nie. Eventy często dawali tak po prostu randomowo znienacka, nie? Także jeżeli w tym tygodniu tutaj byśmy dostali, to gdzieś w tym tygodniu właśnie by wypuścili. No, czyli tutaj trzydziestego marca jak najbardziej pasuje. Po trzecie, pierwszy sezon razem z Towerem wyszedł czternastego grudnia. Minęły trzy miesiące. A właśnie oni zazwyczaj co trzy miesiące dają jakieś takie istotne rzeczy. Mam na myśli głównie D L C. Z wieżą akurat trochę dłużej czekaliśmy. I teraz posłużę się moim postem na Reddicie, który wcześniej zrobiłem, żeby wam powiedzieć, co już wiemy. Tak podsumować, nie? Najpewniej to D L C będzie związane z muzyką, z jakimś disco czy coś takiego. Na pierwszym Q and A twórców mieli zatizować coś dwoma słowami. Jeden po prostu z-, zaczął beatboxować, drugi powiedział: o, cool. Więc po tym beatboxowaniu zakładam, że to będzie coś muzycznego. Trochę zmieniał ilość punktów sezonowych, które trzeba zdobyć, aby wbić kolejną rangę. Zakładam, że zmniejszą, bo no trochę trudno, żeby to zwiększyli już i tak to jest trochę przesadzone. Te puste miejsca i zakładam również, że te dziwne nagrody będą wypełnione czymś bardziej znaczącym. I to jest fajne, bo nawet jeżeli nie płacisz, nawet jeżeli nie masz tych nagród premium, to będziesz dostawał jakieś fajne tutaj rzeczy. No bo nie wiem, level upujesz i dostajesz pięćset emeraldów, albo nic po prostu. Ale weź, pięćset emeraldów dostajesz nagrodę, a masz questy, żeby zdobyć dwadzieścia ileś tysięcy emeraldów.
Gdzie tu jest logika? I to będzie poprawione. A i chciałem przypomnieć, że te sezony nigdy się nie kończą. Zawsze będzie można zdobyć dla nich nagrody. Ale, ale, nie będziemy zdobywać punktów dla dwóch sezonów jednocześnie. Będziemy musieli sobie wybrać. Zdobywamy do tego albo do tego. I jeszcze powiedzieli, że dosyć dużo się zmieni. Oj, mam nadzieję. Jeszcze mówili, że mają zamiar zrobić coś takiego, żeby na każdym piętrze towerowym dawać nam strzały. Nie żebyśmy tylko polegali na mobkach, które te strzały dropią. Także to jest wszystko. No tego trzydziestego jest bardzo duża szansa, że nam to dadzą. Jeżeli będzie wtedy, to na pewno w kilku następnych dniach nas poinformują. W weekendy prawie nigdy nie dają żadnych informacji, żadnych postów. Jak widać tutaj, te miejsca są prawie zawsze puste. Dzisiaj we wtorek nie było, dla was to jest wczoraj, więc albo środa, albo czwartek, albo piątek. Jeżeli w piątek o siedemnastej, zawsze o siedemnastej postują. Jeżeli do piątku o siedemnastej nic nie będzie, to cała teoria się sypie. A jeżeli ta teoria się posypie, to znaczy, że mocno im się posypały plany. Przerwa na Twitterze jest za długa. Trzeciego Q and A twórców, które miało być, również nie było. Może to znaczyć, że mają ręce pełne roboty i nie mają czasu nawet na takie Q and A. No bo w sumie to jest dosyć dużo przygotowań, nie? Żeby tam zebrać całą tą ekipę. Oni tam wszyscy muszą zapierdzielać z czasem. Także dobra, już was nie trzymam. To wszystko. Elo.